A dzień dobry, dzień dobry, a wiecie co, bo ja się spóźniłem z tym podcastem, bo wczoraj nie była środa, wczoraj był czwartek, ja się zgubiłam trochę w życiu i w tygodniu. No ale nieważne, już jestem, a dzisiaj temat niezwykle bliski mojej duszy, niezwykle ważny i jak wspaniały to wam przybliżę. Japońskie wsie. Niby temat błahy, niby temat prozaiczny, a jednak zobaczycie, że nie. Japońska wieś to jest coś, co ja osobiście, oczywiście też bardzo subiektywnie nazywam ostatnią deską ratunku. <laughs> Nie, ostatnim punktem prawdziwości Japonii. Dlatego, że wiele rzeczy, które przekazuję w swoich widełach, które są związane z japońską kulturą, niesamowicie mają swój początek w zwykłym życiu zwykłych wieśniaków, czyli w takiej zwykłej japońskiej wsi. Jak spojrzymy nawet na mitologię, ja mówię zawsze, że mitologia jest podzielona na mitologię szlachecką i na mitologię właśnie taką prostą, ludową. A mimo wszystko, mimo tego przepychu właśnie tych dwóch ksiąg największych, czyli Nihonshoki i Kojiki, to jest to, szczerze mówiąc, czytając dość nudne. Znaczy, na początku jest strasznie nudne, bo oni tylko mówią, urodził się ten i on się urodził z tego i tego, takie, wiecie, totalne drzewo genealogiczne i to jest strasznie nudne. A później są przygody i takie, no niby okej, ale jak to porównamy właśnie z tym, jak to kultura ludowa przemieliła i to tak pięknie i ozdobiła w to właśnie to wszystko w coś, w taki, wiecie, wianek piękna, wianek właśnie natury, wianek prostoty, a w tej prostocie właśnie też boskości. Ponieważ jak czytam nawet wam wszystkie te, wydać się też można śmieszne, prozaiczne, czasami przerażające legendy ludowe, podania ludowe, czy też opowiadam o jakichś takich nieznanych faktach, to jest to wynik właśnie już, jak to powiedzieć, ludowego stempla, tak, już kultura ludowa, czyli wieśniacza, po prostu prości ludzie, którzy tłumaczyli sobie różne rzeczy swój właśnie prosty, nie głupi, bo na tamte czasy, na ich wiedzę, to była wiedza, jaką posiadali, inni nie mieli, innych narzędzi nie mieli, więc Moim zdaniem jest to coś uroczego, coś, co jest taką podwaliną, uważam, tego kraju. Ale przejdźmy do konkretów, o czym mówię. Wsie japońskie to jest gigantyczna natura. To są lasy, ogórzone lasy, a może odwrotnie, olesione góry. Jak zwał, tak zwał. To są też oceany, to są ryby, to jest zwierzyna. To są różne obrzędy właśnie shintoistyczne i buddyjskie. To wszystko włożono do jednego kotła. To są też maniery, które w jakimś tam minimalnym sposobie też wpływały na tą zwykłą ludność. To są pewne rodzaje zachowań. To wszystko właśnie, jak powiedziałam, do tego kotła i stworzył się japoński folk. Stworzyły się też yokai. Ja mówiłam, yokai powstały z właśnie prostoty rozumienia natury rzeczy. Ludzie nie wiedzieli różnych rzeczy, bo samo słowo yokai oznacza po prostu coś dziwnego, nie oznacza potwora, nie oznacza zjawy, nie oznacza jakiejś strzygi. Jo oznacza coś dziwnego, więc dziwną rzeczą są różne anomalie, przykładowo mutacje zwierząt, kudan. Taki jest yokai, który zwany jest takim przepowiadaczem przyszłości, podobno odradzał się kilka razy i jest to nie co innego, a po prostu cielak, który niestety po prostu przeszedł jakąś mutację i często, wiecie, no nie każdy zarodek jest zdrowy, jeśli chodzi o człowieka, ale tak samo u zwierząt, no i czasami rodzą się takie dziwne źrebaczki czy cielątka, które mają, nie wiem, spłaszczone pyszczki, wyglądają trochę jak ludzkie i w ogóle, no po prostu nie przeżywają, często żyją parę godzin, umierają. No takie sytuacje są, no i dawno ludzie, no nie umieli sobie wytłumaczyć, o, bo tam w komórkach nastała jakaś mutacja i tyle. Nie, to po prostu było jakiś czynnik magiczny, jakiś czynnik niezrozumiały, jakiś nieznany, czyli to jest yokai, to jest jakiś yokai. No i do tego pisano historię, że Kudan umie mówić, że przepowiada przyszłość, a po przepowiedzeniu tej przyszłości, nie przyszłości, przyszłości umiera. Więc tak to się wszystko rodziło, tak samo jak kitsunebi, czyli ogniki lisowe <laughs> ogniki, które tak naprawdę jak zobaczymy, to mogą być po prostu bagienne gazy, które po prostu tworzył się samozapłon i po prostu wybuchały. No i co to takiego, co tam buchnęło? Jakieś światła nad bagnami. Co to jest za czary? Więc, ale to wszystko, ale też właśnie słuchajcie, bo nie tylko Japonii, jak pomyślicie o każdej kulturze ludowej, ona ma taką niezwykłą, głęboką magię, ale widzicie, ja tutaj miałam o wsi, ale już pojechałam w baśnie, legendy i tak dalej. Ale wróćmy do wsi. Japońska wieś to jest coś, co musicie. Absolutnie każdy z was, który wybiera się do Japonii, musicie przyjechać. Ja was o to bardzo proszę. Pojedźcie choć raz na japońską wieś, spędźcie tam chociaż jedną noc i enjoyujcie się tak naprawdę pierwotnością, bo w tej dzikości, w tej prostocie jest cała Japonia. Japonia, ja już po raz milionowy mówię, to nie jest technologia, to nie są robociki, to nie jest Nintendo i Pikachu, tylko to jest właśnie japońska wieś. To są chatki gdzieś wrzucone właśnie w te ogłożone lasy, olesione góry. <laughs> Otoczone pierścieniami właśnie takich lasów ogórzonych gór. <laughs> Poleciała, zaleciała, wyleciała, kuźwa. No. Ale to jest magia, to są dla japońskich i dorosłych wspomnienie wakacji na wsi, u babci, czy tam u cioci, czy u kuzynostwa, to jest właśnie gorące, parzyste lato, dźwięk semi, które ciągle robią. Zresztą słyszeliście nieraz też na moich wideach. One też w mieście są, więc spokojnie, to was nie ominie, ja to wam gwarantuję, ale te semi na wsi, skaczące wielkie pasikoniki, latające wszędzie gigantyczne tombo, czyli ważki, łapanie żab, łapanie ważek, łapanie semi, zdejmowanie takich larw semi, one są takie jakby w skorupce, są takie śmieszne i dzieci się lubią nimi bawić. Tak, trochę może być dla kogoś fe, ale tak tutaj jest. Bieganie właśnie z siatkami, pluskanie się właśnie w jakichś tam rzeczkach przy pobliskich. A to jest coś super i fajnie jeszcze jak są takie domy, gdzie babcia czy tam ciocia ma obok ogródek taki mały albo jakieś małe hatake, czyli malutkie poletko i tam wiecie, te ogórki, te nasybi, czyli bakłażany, te pomidory, wszystko później pięknie chłodzone w takiej krystalicznej, zimnej wodzie. To się je, to się chrupie, to smakuje, proszę Państwa. Dalej.
Oczywiście też sławetne japońskie werandy, otwieranie całych drzwi i po prostu przysiadywanie tam, nie wiem, gadanie z kuzynostwem, czy jako turyści po prostu usiąść sobie, odpocząć, poczytać książkę, czy po prostu popatrzeć na widok przed siebie, pomyśleć albo pomedytować. No cudownie, coś po prostu niesamowitego, tak prostego, a tak luksusowego wbrew wszystkiemu. Ja powiem Wam, że ostatnio na Q&A sporo Was się mnie pytało, jakie mam marzenia. No cóż, ja już mówiłam, nie mam marzeń. Czy mnie dopadł syndrom spełnionych marzeń? Po części pewnie tak, ale powiem Wam tak z ręką na sercu, że moim jedynym marzeniem, tak jak teraz sobie myślę, teraz w sensie w tej sytuacji, kiedy jestem strasznie przemęczona, kiedy Tomokaczka zabiera coraz więcej czasu, bo wiadomo, rośnie, potrzebuje więcej uwagi, tutaj sklep, zawalanie, pracujemy, nie dajemy się, go, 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 go. To marzy mi się taki wypad do Minka. Minka to są właśnie tradycyjne, duże japońskie domy. Właśnie na wieś, do takiego minka, otoczonego właśnie takim pierścieniem lasów górzystych, ogórzonych gór lesistych. <laughs> Tak, i po prostu chłonięcie. Chłonięcie, bo dla mnie to właśnie wieś japońska ma największą magię. To ona skrywa te największe sekrety jokajkowe, tą przeszłość całą historię tych ziem i to coś niesamowitego, co dla mnie, to jest takie, już mówię bardziej tak personalnie, coś, co dla mnie jest domem. Coś, co powoduje tutaj, że ja się tu czuję bezpiecznie, ja jestem wreszcie w domu, ja jestem u siebie, ja jestem chciana i ja jestem nareszcie sobą. To jest coś, to jest takie zwrócenie mnie samej sobie, takie dość niesamowite uczucie. Oczywiście ja to przeżywam w swoim wnętrzu sama, ale ta dzikość, ta prawdziwość i to coś, nazwijmy to to coś, powoduje, że to mi się bardzo marzy, w sensie odpoczynek na japońskiej wsi. Też wieś wsi nierówna, ponieważ słuchajcie, ja tutaj mówiłam o takich bardziej wsiach śródlądowych, prawda? Gdzieś w górach, znaczy w górach, wszędzie są góry w Japonii, w sensie w takich zielonych terenach, takich bez dostępu do morza. O, to chciałam powiedzieć, bo pytacie się, czy byłam na wsiach. Tak, byłam na wsi na Amami Oshima. Amami Oshima to jest malutka wysepka na południu kraju.
Leży w prefekturze Kagoshima. Tam, gdzie jest Sakurajima i z której mamy mordomy i z popiołem właśnie z tego wulkanu. Ale nieważne. Słuchajcie, Amami Oshima jest niedaleko Okinawy. I to są właśnie też takie tropiki japońskie. I to jest malutka wysepka. Jak ja pojechałam do swojej przyjaciółki i tam siedziałam, to oni mieszkają w wiosce rybackiej tuż nad brzegiem morza. Słuchajcie, z ich domu wychodziło się po prostu takim zjazdem dla samochodów. Się schodziło w dół i była tylko taka jakby, jak to się nazywa, taki mur, żeby jak fala przyjdzie, to żeby nie zalała. I dalej była plaża, słuchajcie. I to są inne wsie. Te nadmorskie wsie, nadoceaniczne tutaj, prawda, w Japonii wsie, to jest jednak inna para kaloszy. Ja powiem wam, że pierwszy raz w Polsce byłam nad morzem, jak miałam chyba z 23 lata. No to dość późno. Japońskie morze to trudno nie widzieć, bo tu wszędzie jest, znaczy japońskie morze, japoński ocean i też morze japońskie, tak jak najbardziej dobrze mówisz, Emi, czyli ocean i morze japońskie, no trudno tu nie widzieć, bo gdzie się pojedzie na obkółko, na obrzeżykach, no to jest. Ale mieszkanie, ja tam byłam u nich 2 tygodnie, trochę z hakiem, no i to jest inny typ wsi, zwłaszcza że ona ma te takie naleciałości tropikalne, trochę Okinawy, to jest taka inna Japonia. To ja w ogóle mam coś takiego, że dla mnie Okinawa to jest w ogóle takie, to jest za świat, ponieważ musicie wiedzieć, że Okinawa ma swój język, to nie jest nawet dialekt, to jest, proszę Państwa, oddzielny język, dlatego że Okinawa kiedyś nie była częścią Japonii, była oddzielnym królestwem, tak, była królestwem smoka, tak zwanym Ryukyu. Więc dla mnie to jest inny świat, to nie jest taka ta moja Japonia, ta moja Japonia jest właśnie tutaj. I wiecie co? I to, jak mówię, też warto spróbować tych nadmorskich wsi, bo to jest taki właśnie... Dla mnie się też kojarzyło tam bardzo z, ale to wiecie, nawet bardziej od Amami Oshima na Enoshimę, jak pojechałam. Niektóre plaże na Enoshimie mają takie momenty, tak to dobre słowo, momenty atmosfery ery tak Sengoku Edo, tak przechodzącej i tych połowów rybackich i tego takiego życia już takiego bardziej, można powiedzieć, troszeczkę już kształtującego się mieszczańskiego, ale dalej też rybackiego. I tam to można wyczuć tak te życie morza, No, to jest troszeczkę inne, ale też bardzo ciekawe, zwłaszcza dla mnie interesującej się yokai, bo jest też dużo yokai wodnych, różnych, ayakashi zwanych również, bo to jest też typ yokai, ayakashi się nazywają. To są morskie, ale są też takie, które nie pojawiają się stricte w oceanie czy w morzu, bardziej też na plażach, więc to też takie było bardzo ciekawe doświadczenie. Ale ja jakoś sercem, jak już mówiłam, jestem przy tych lasach, przy tych zieleniach, przy tych bardziej rzekach i jeziorach i stawikach, tak, stawiki, zwłaszcza lotosowe, azjatyckie, ogólnie japońskie lotosy to jest coś innego niż w Polsce, to są mięsiste, wielkie łodygi, takie bydlaki, toż to jak to kielich, jak głowa małego dziecka, więc piękne, piękne kwiaty, a w ogóle taki, wiecie, las z lotosów zobaczyć w stawie to jest, o, girl. No ale przejdźmy dalej do wsi. Zachęcam Was niesamowicie, jak już się skończy korona, absolutnie odwiedźcie i spróbujcie takich kilku nocy albo chociaż jednej nocy w jakimś ryokanie, w jakimś oyado, w jakiejś japońskiej małej wsi. Wiem, że jest teraz też promowane coś, co ja bardzo będę chciała zrobić, jak troszeczkę to moczka moja podrośnie, to ja po prostu wybiorę się. Wybiorę się z tomokaczkiem na zbieranie sansai. Sansai to są warzywa górskie, można to tak powiedzieć. Są to warzywa, po prostu rośliny górskie, dlatego że kiedyś były czasy biedy i ludzie nie mieli co jeść i zbierali to, co było. Więc i to przetrwało się, zwłaszcza dla, też fajna opcja dla ludzi, którzy lubią bardzo organiczne rzeczy, czy też weganie. Myślę, że to by była taka podwójna przygoda, raz, że tutaj, prawda, jemy warzywka i listki i tak dalej, i łodyżki i korzenie, a z drugiej strony też zasmakowalibyście pewnej antropologicznej przygody niesamowitej, też tego, jak kiedyś ludzie zbierali, faktycznie zbierali te rośliny i jak je przygotowali, jak jedli. Są takie właśnie, to nawet nie kursy, ale takie jakby wyprawy z certyfikowanym, profesjonalnym zbieraczem sansai i później to razem przygotujecie z tego żarełko, więc to jest ekstra, super, sama będę chciała się na to wybrać.
I na koniec chciałabym jeszcze Wam polecić serdecznie taki niezwykły też pod kątem historycznym, nawet nie rytuał, ale zbiory. Tak, zbiory Benibana. Benibana to jest naturalny barwnik, dokładnie to są kwiaty, z którego wyrabia się naturalny czerwony, pomarańczowy, nawet żółty, po prostu jak się go rozcieńczy, taki jest <laughs> kolor, nie? Ale najczęściej czerwony. To był pierwszy czerwony naturalny barwnik w Japonii, który jest w Japonii używany już od czasów Heian Jidai. Dakala, Heian bitches, hello girls, gokigenyo, kurwa. No, więc serdecznie Was? Jezus, nie umiem mówić. Serdecznie Wam polecam zbiory właśnie tych kwiatów, bo to jest niesamowite, bo trzeba wstać super raniutko, nałożyć specjalne rękawice, bo one jak strasznie kują te kwiaty. Ogólnie chyba najpopularniejsze zbiory są w prefekturze Yamagata, Yamagata-ken. No to więc serdecznie też Wam polecam do uszczknięcia takiej japońskości, takiej też pracy właśnie gdzieś tam na jakichś tak polach, tak kwiatowych tutaj. No więc to by było bardzo ciekawe. Też planuje się, jak już ten mój dziabąk się trochę podrośnie, to też planujemy. No, więc podsumowując, wieś winna być, słuchajcie, przez Was choć raz odwiedzona. Jeśli kiedykolwiek byliście na japońskiej wsi, koniecznie napiszcie mi, co Was zafascynowało, co Was zdziwiło, co Wam się spodobało. No i widzimy się już niebawem. Dakara dziany matane bye.